Drodzy Państwo, moi wierni słuchacze, odbiorcy, to do Was to nagranie. Chciałabym bardzo podziękować wszystkim, którzy do tej pory wsparli mnie finansowo w moim dziele tutaj na tym kanale. Dzięki Wam nie ma reklam, nie przerywają agresywne reklamy słuchania i nagrywania mojego i tych audiobooków, które robię. A jeżeli ktoś miałby taką wolę, dobrą wolę wesprzeć mnie finansowo, to pod filmem w opisie jest, jak to można zrobić. Jeszcze raz dziękuję bardzo za powroty na ten kanał. No i przechodzimy do księgi szóstej. Księgi szóstej Dzwoniących Cedrów Rosji i Księga Rodu. Władimir Megre. Dzwoniące Cedry Rosji. Księga szósta. Księga Rodu. Kapłan zwierzchnik, który i dziś rządzi światem. Zaraz ujrzysz starszego mężczyznę. Niech cię nie zdziwi jego skromny wygląd. On się nie wyróżnia spośród innych ani ubraniem, ani zachowaniem, a w domu otoczony jest zwykłymi rzeczami. Jego dom też wcale nie jest wielki. Cała obsługa składa się z dwóch osób. Ma żonę, dwóch synów, a rodzina nawet nie podejrzewa, kim on tak naprawdę jest. Jednakże zewnętrznie różni się od innych ludzi. Jeśli się mu wnikliwie przyjrzeć, to można zauważyć, że cały dzień spędza w samotności. Na jego twarzy widoczna jest głęboka zaduma. Kiedy rozmawia z żoną podczas posiłków, chociaż nieczęsto się to zdarza, wydaje się, że jego oczy zasnuwa lekka mgiełka. Nawet kiedy ogląda telewizję, zawsze ma nieco spuszczone powieki. Nigdy niczemu się nie dziwi, a nawet się nie zaśmieje. W rzeczywistości on prawie nie ogląda programów telewizyjnych, tylko sprawia pozory, a w tym czasie intensywnie myśli o czymś innym, obmyśla potężne plany. To on kieruje funkcjonowaniem całych państw. On, zwierzchnik kapłanów, z dynastii kapłanów, dziedzic okultystycznej wiedzy, którą później przekaże jednemu ze swoich synów. Zdoła tego dokonać w ciągu jednego roku.
Ustnie wszystko przekaże dziedzicowi, którego już przygotowuje przed nim samym w tajemnicy. Od dawna pielęgnuje określone zdolności swojego syna. Wszystkie pieniądze świata należą do kapłana zwierzchnika. Wszystkie pieniądze świata pracują na niego, nawet te, które w tej chwili znajdują się w twojej kieszeni. Nie dziw się. Pokażę, jak to się odbywa i za pomocą czego. I dalej woli mieszkać nie w zamku otoczonym ochroniarzami, a powszedność przedkłada nad bogactwo. Nie ma ochroniarzy, bo dobrze wie, że im większa władza widoczna dla wszystkich, tym większa ochrona jest niezbędna. Wiadomo jednak, że żadna ochrona z ludzi, nawet setek tysięcy ziemskiego władcy nie ochroni. Były przypadki, kiedy właśnie ochroniarze okazywali się zdrajcami i zabijali swojego władcę. Do tego wszystkiego ochroniarze sprawiają wiele kłopotów. Są takie momenty, kiedy władca musi się podporządkować ochroniarzom. Trzeba też ich powiadamiać o swoich planach, o swoich podróżach. Człowiek z ochroną zawsze znajduje się pod obserwacją, a to utrudnia myślenie. Pewnie i łatwiej jest ukrywać swoje prawdziwe oblicze, a tym samym wykluczyć intrygi wrogów, innych kandydatów do władzy lub zwykłych fanatyków. Teraz pewnie się zastanawiasz, jak można kierować ogromną rzeszą ludzi, nie mając pomocników, doradców, dyrektorów, nie pisząc ustaw, nie karząc winnych? Otóż to proste. Od dawna bowiem większość ludzi jest pogrążona w okultyzmie. Kapłan zwierzchnik dobrze się na tych chwytach okultyzmu zna. Ma pomocników i namiestników, ustawodawców, katów i więzienia. Są armie i są ich dowódcy, ale żaden z tych, którzy wykonują jego wolę, nawet nie podejrzewa, kto i jakim sposobem mu rozkazuje. A jest bardzo prosty ten niewidoczny i niebezpośredni system zarządzania. W każdym kraju, w małych i wielkich miastach są ludzie, którzy nagle zaczynają słyszeć głosy nadchodzące nie wiadomo skąd. Głos niewiadomego pochodzenia może również człowiekowi nakazać coś uczynić i człowiek podporządkowuje się temu nakazowi. Bywa, że ten głos słyszy na jawie, a bywa, że nie rozumie, co się z nim dzieje. Nagle rodzi się jakieś niezwykłe pragnienie i człowiek czyni to, co mu rozkazano.
Takie zjawiska znane są współczesnej nauce. Ich istotę od dawna próbują ustalić lekarze, psychiatrzy i naukowcy z innych dziedzin, lecz nadaremnie. Podobne zjawiska uznaje się obecnie za chorobę psychiczną. Osoby, które przychodzą do lekarza i skarżą się, że słyszą rozkazujące im głosy, zostają natychmiast odizolowane w szpitalach. Jakich? <laughs> Szpitale te nazywa się psychiatrycznymi i w wielu krajach wyglądają one niczym więzienia. Jest ich mnóstwo i w Stanach, i w Europie, i w Rosji. Leczą tam różnymi tabletkami i zastrzykami, by uspokoić psychikę tych ludzi. Pewnie, że po lekach długo śpią. Stają się powolni, a ich odczuwanie jest przytępione. Niektórzy z nich przestają słyszeć głosy na jawie, a inni ukrywają to przed lekarzami, by wydostać się ze szpitala więzienia. Nie wszyscy jednak zwracają się do lekarza z takim problemem. Wyobraź sobie, że podporządkowany głosowi człowiek ma dojście do broni atomowej lub kieruje armią, a może nawet ochrania pojemnik ze śmiercionośnymi bakteriami, a głos mu wydaje rozkaz. Nauka nie zdołała określić pochodzenia tego niezwykłego zjawiska. Może zresztą dzisiaj już istnieje takie wyjaśnienie, ale naukowcy boją się to obwieścić. Niepotrzebnie. Dawno już należało się zastanowić nad taką prostą sprawą. Skoro jest osoba, która odbiera sygnały, to z pewnością istnieje też nadajnik. Kapłan zwierzchnik i jego pomocnicy znają sposób przekazywania głosu rozkazu. Mają też wiedzę o tym, jaki typ człowieka kształtuje każda z religii. To właśnie kapłani są założycielami religii okultyzmu. Ułatwiają im one kierowanie ludźmi. Fanatyk, który uwierzył w nierealny świat i ma predyspozycję do odbierania głosu, przypomina biorobota i wykona pokornie każdy rozkaz. Kapłan zwierzchnik i jego pomocnicy wiedzą, jak skłócić ludzi, podjudzić do wojny wyznawców różnych religii. Przyczyn wojen jest wiele, ale zawsze w każdej wojnie główną rolę odgrywały różnice religijne. Media i wszystko, co głoszą ludzie, też podlega kapłanom. Oni wcale nie muszą kierować stacjami telewizyjnymi ani ręką tego, który pisze. Wystarczy jedynie stworzyć warunki, w których wszystkie środki masowego przekazu będą pracować dla pieniędzy. Na przykład reklama jakiegoś towaru w telewizji.
Staje się coraz bardziej wyrafinowana, natarczywa i agresywna. Każdy psycholog powie, że ona nie jest niczym innym, jak tylko agresywnym manipulowaniem ludźmi, jak zwykle nie dla ich dobra, lecz na ich niekorzyść. Bez skrupułów wmawia się ludziom, że bez reklamy nie można żyć, bo ona przynosi telewizji dochody. A tak naprawdę za każdą reklamę płaci konsument, kupując pod jej wpływem towary. W cenie towaru zawarte są pieniądze na reklamę. Czyż taka sytuacja nie jest smutna? A pieniądze te są potężnym motorem działalności kapłana. Wspomniałam, że nawet te pieniądze, które leżą w twojej kieszeni, też służą zwierzchnikowi kapłanów, a odbywa się to tak. W zagmatwanym systemie bankowym tkwi jedna prosta reguła. Pieniądze wzięte przez kogoś z banku pomnażają bankowy kapitał. Na przykład mnóstwo państw bierze kredyt w banku międzynarodowym. Oddawać będą znacznie więcej niż się wzięło, z dużymi odsetkami. Skąd wezmą się te nadwyżki? Płacisz podatki, ty, a nawet emeryt, kupując pół chleba, bo w jego cenie też jest podatek, więc te odsetki albo ich część będą oddane do Międzynarodowego Banku. Kwitnie kapitał, ale czyj? <laughs> Zwierzchnika kapłanów. Nie dotykając kapitału, kieruje potoki pieniędzy na wojny, okultystyczne czyny lub na produkcję śmiercionośnych leków. A jego cel jest taki prosty. Zawładnęła nim pycha i to ona próbuje stworzyć i utrzymać w ryzach swój świat, różniący się od stworzonego przez Boga. Kapłanom udaje się częściowo osiągnąć ten cel. Pomaga im w tym ludzka krzątanina. Oni sami też ten zamęt pośród ludzi sieją. Zwróć uwagę, Władimirze, zakrzątani od rana do nocy ludzie nie zauważają, że otrzymują coraz mniej informacji, że coraz bezwzględniej obejmuje się tabu jeden temat. Czy droga, którą teraz idzie ludzkość, jest właściwa? Wielu z nich, gdy się tylko uwolni od codziennej krzątaniny, potrafiłoby określić, że droga, którą idziemy, jest wątpliwa, gdy z każdym rokiem wzrasta liczba zachorowań, nie kończą się wojny i coraz częściej stajemy się świadkami różnych katastrof. Lecz ta krzątanina, to właśnie ona nie pozwala nam myśleć, natomiast kapłan myśli nieustannie i buduje swoje plany i urzeczywistnia je rękoma wielu ludzi.
Słuchałem wzruszającej opowieści Anastazji, nie przerywając ani nie zadając pytań. Tym razem byłem w tajdze dłużej niż zwykle, a kiedy odchodziłem, zrozumiałem, że jestem przeładowany ogromem informacji i ciężko będzie przekazać tę wiedzę w książce. Przecież o bardzo niezwykłych rzeczach opowiadała, zahaczając o religię i władzę. Jest zbyt wielu fanatyków religijnych. Oni gotowi są rzucić się na każdego, kto spróbuje zaatakować ich wiarę. A po co mi te wszystkie problemy?